Siemanko, piątkowy już nie taki poranku. Siemanko widzowie. Siemanko paczka z nowym sprzętem, którą otworzymy jutro. Dopiero ta paczka otworzymy. Tu jest reszta moich bagaży. Tu jest mój posiłek. A to jest nowy odcinek vloga. Tak jakoś mnie naszło. Nie potrafię wyjaśnić tego, dlaczego to nagrywam, ale chyba lubię to robić. Także nagram takiego kolejnego życiowego daily vloga, który będzie o moim życiu. 18:33, 16 kwietnia. W tym roku kwietniowa pogoda jest definicją powiedzenia kwiecień plecień. I właśnie chcę ten odcinek 16 kwietnia nagrać i 16 kwietnia opublikować. Aktualnie znajdujemy się na trasie. Tak jak tu widać, tyle dzieli nas jeszcze od celu, a tym celem jest moja już nie tako nowo wynajęta chata. Teraz był na Śląsku przez 2 dni. Czas na posiłek, który chyba jest moim ostatnim posiłkiem. W sumie jest taki trochę bidny. Wcześniejszy był lepszy. To jest kasza jaglana z przecierem pomidorowym oraz oliwą z oliwek. Tak to wygląda w mojej aplikacji, która w dalszym ciągu pomaga mi zapanować nad moimi kaloriami i makroelementami. A tu oliwy żech tu jeszcze nie wpisał, ale wpisał żech kakao, którego już nie ma. A było. Było tu właśnie te kakao i właśnie te kakao to coś mi się wydaje, że one może mieć związek z tym, że ja właśnie to nagrywam. Ale nie łazi o to, że chcę wam zareklamować nowy produkt z mojego sklepu, którym jest właśnie kakao ceremonialne, które jest tuste. One jest fest tuste, ale ja nie chcę go reklamować. Chcę, o co łazi z tym kakao? W tym kakao jest teobromina, która wpływa na poczucie humoru, znaczy na nastrój. Potrafi poprawić nastrój. Teobromina to jest taki właśnie trochę narkotyk, można powiedzieć, który jest w herbacie, w kakao, w yerbie też jest, no bo yerba to nie jest herbata. No i możliwe, że właśnie przez to, że wypił tego kakao dość dużo, no to przez ta teobromina pojawiły się endorfiny w moim organizmie i dlatego to nagrywam, nie? Dlatego nagrywam właśnie ta kasza jaglano i pokazuję wam, ile ona ma kalorii. To jest dobre. Szkoda, że jakość obrazu dzisiejszego odcinka nie może być tak dobro, bo to nie jest w 4K, jest w Full HD.
Bo zależy mi na tym, żeby opublikować to jeszcze dziś. A jŏ musza jeszcze dojechać do chaty. A tam na chacie je słaby internet, bo to je na takij wsi w sumie. I mōm tam słaby internet, dlatego musza jakby zrobić to w niskiej rozdzielczości, żeby to wszystko, wiecie, usprawnić cały proces ładowania tego do sieci, bo z montażem to nie ma problemu, czy to w 4K będzie, czy w 60 FPS-ach, czy w 30. Dla programu DaVinci oraz mojego komputera to nie stanowi żadnego problemu. Natomiast problemem w szybkości publikowania filmów aktualnie jest właśnie słaby internet. Dlatego leci to właśnie w Full HD. I widzicie, jak Full HD jem ten wysokiej jakości posiłek. Zjedzone. Dziękuję samemu sobie za to, że chciało mi się to przygotować. Teraz patrzcie to. Pa to, patera, pa. Internet. Coś nie tak z internetem. Ech, Elon Musk mógłby już ogarnąć te właśnie rakiety, co będą latać naokoło Ziemi i ogarniać internet w każdym miejscu na Ziemi. Podobno będzie internet za niedługo. A to za sprawą nowego projektu właśnie Elona Muska i jakby to już było, to pewnie bych teraz nie miał problemu i mógłbych wam to pokazać, co żech wam chciał pokazać, ale nie moga tego zrobić, bo tu nie ma internetu. Przede mną jeszcze 2,5 godziny drogi i w sumie to jŏ przyjechoł na ten Śląsk głównie w jednej sprawie. W sprawie badania psychiatrycznego. Pamiętacie odcinek pod tytułem „Powołano psychiatrów w sprawie przeciwko BNT”? No to właśnie w tej sprawie przeciwko mnie właśnie żech był się zbadać. Wczoraj. Wczoraj to było. Wczoraj albo przedwczoraj właśnie było to badanie. To było takie rutynowe, tylko kilka pytań. W zasadzie nic z tego nie wynikło chyba. Nagrywoł żech na dyktafon, ale no nie wiem, czy tam coś w ogóle było słychać. Musioł jechać, nie? 5 godzin w tamta strona, teraz musza jechać 5 godzin w tamta strona. No ale przy okazji też, jak żech był na Śląsku, to załatwił z Osą temat drążków, bo zaczynamy pomału wprowadzać właśnie nowe drążki obrotowe na sklep. Już są, ale w bardzo ograniczonej ilości. Generalnie to przyszłe 3 miesiące to będzie ciekawy czas w moim życiu. Wydarzy się dużo fajnych rzeczy. Będzie można widzieć różne zmiany. Różne zmiany się wydarzą w moim życiu. O, jakie ja mam ciekawe życie ostatnimi czasy. Moje życie ostatnimi czasy jest takie ciekawe, że to się normalnie aż prosi o to, żeby to nagrać. Jak w tej piosence Rufijoka, że to wariat, trzeba go nagrać.
On jest nienormalny, to kurwa wariat. On jest Bo trzeba nagrać.
No i jŏ myślã, że w ogóle moje życie sie prosi ô daily vloga, ô codzienne nagrywanie tego, co sie dzieje, tylko teraz to jŏ mogã sobie tak opowiadać, bo żech je pod wpływem teobrominy i jakby niy mōm problemu z tym w ogóle, żeby położyć kamera miyndzy nogami i nagrywać samego siebie, ale to tak może być dzisiej, jutro, pojutrze, po pojutrze, tydzień, a po tygodniu może sie zmienić i mogã załapać takie stany właśnie trocha depresyjne i wtedy mi sie niy bydzie chciało nagrywać tych daily vlogów. Co poczōńć? Co jŏ teraz mōm zrobić? Nagrywać daily vlogi, czy niy nagrywać daily vlogów? Ta rzecz, kerõ żech chcioł wōm pokŏzać, ale niy ma internetu i niy pokŏzoł żech tej rzeczy, to były subskrypcje na tym kanale. Na kanale Marcin Banot jest już prawie 100 tysięcy subskrypcji. Dokładnie 96 tysięcy subskrypcji jest na moim kanale teraz i tak żech pomyśloł, że może jak bydzie 100 tysięcy subskrypcji, to zrobiã 100 dni daily vloga. 100 vlogów challenge. I akurat przez te najbliższe 3 miesiōnce bydzie sie fest dużo działo. I jŏ niy wiym właśnie, czy to je dobry pomysł, bo z jednej strōny miołbych na pewno dużo tematōw, żeby <laughs> nagrywać te daily vlogi, a z drugiej strōny przez te wszystkie tematy niy bydã mioł czasu na montaż. A wy przecież niy chcecie, żeby fto inny robiōł montaż moich vlogów, niy? Jŏ muszã to sōm montować i w moim życiu je teraz taki czas, w kōńcu udało mi sie właśnie dobrnōńć do takiego momentu w swoim życiu, że to je właśnie dobry czas na to, żeby nagrywać <laughs> te życie. Mōm tak poukładane wszystko, że czujã, że mōgbych to zrobić, natomiast bojã sie poślizgu. Takiego poślizgu, że w jakiś dziyń na przykład niy bydã w stanie przeprowadzić procesu montażu i na przykład przez jedyn dziyń niy bydzie vloga, niy? Mie to fest nerwuje później takie coś, że jak powiym, że bydzie 100 daily vlogów, no to choćby chuj na chuju stanōł, to muszōm być te vlogi, niy? No i przez 100 dni kiedyś były. I czasami w ôstatniej minucie żech wrzucoł, tak że była 23:58 i tyn vlog sie dopiyro pojawiōł na kanale, niy? No, ale były codziennie. No i teraz niy chcã zaś właśnie gŏdać, że bydōm, bo niy chcã robić z gęby dupy, ale możemy sie tak umōwić. Jak bydzie 100 tysięcy subskrypcji na tym kanale, to zrobimy Daily vloga 100 dni, ale z poprawką na siły wyższe. Takie jak na przykład dostęp do internetu, który może być ograniczony, albo dostęp do stanowiska montażowego, który też może być ograniczony. I jak się tak zdarzy, że nie będę miał jak zrobić montażu, albo nie będę miał dostępu do internetu, no to wtedy ten odcinek przejdzie na drugi dzień. I albo będą dwa w czasie jednego dnia, albo jakby przesunie się to wszystko, nie? W ogóle to najwygodniej byłoby mi publikować tego vloga z jednym dniem opóźnienia. Nie tak jak dzisiaj robię, że jest piątek, 16 kwietnia i teraz to nagrywam i tego samego dnia to publikuję. To jest niewygodne. Wygodniej będzie mi ten odcinek, który teraz leci, opublikować jutro dopiero. Te daily vlogi będą z jednym dniem opóźnienia, ale czasami może się zdarzyć tak, że będą 2 dni opóźnienia. Albo 3, no nie wiadomo, co się stanie, bo będzie się działo, nie? I jak na przykład mnie ten... No nie będę miał możliwości stworzenia filmu, no to będziecie musieli poczekać chwilę, nie? I jakoś to przeżyć i przymknąć oko na te 100 vlogów challenge. Subskrybujcie kanał i lecimy z tym.
Bardziej dla propsów niż kopsu i błyskotek.
Ja przepraszam, ale to jest dokument.
Czas się obudzić, wysyłam sygnał do ludzi. Huczy monitor, Hall of Fame, miejskie tętno. Idę drogą krętą.
Siemanko, w moim mieszkaniu, które tak naprawdę nie jest moje, bo je tylko wynajmuję. I dobrze się tu czuję, bo nie ma tu ziomków. Jest taka moda teraz właśnie na samotność i introwertyzm. ISO ustawione na automacie. Sprawdźmy, jak one sobie poradzi. Automatyczne ISO. Radzi sobie.
Montaż tego odcinka spróbujemy zrobić szybko, sprawnie i na stojąco. Wszystko dlatego, że jest już godzina. Ja po prostu chyba lubię się popisywać. Nieważne, co bych robił, czy ja się wspinam, czy skokam, czy montuję vlogi, to lubię to robić właśnie szybko i tak, jak nie robi tego nikt inny. Bo komu by się chciało zolać życie towarzyskie i właśnie robić montaż tak szybko i robić go od razu. Dobra, odcinek chyba można powiedzieć, że zmontowany, a właściwie pocięty, bo tu montaż w tym odcinku to są głównie cięcia, ale tym właśnie jest montaż. Montaż to są cięcia i ja już zrobił te cięcia, jest tego 15 minut. Dogrywam jeszcze te ostatnie ujęcie i kończę. Puszczam render, to będzie moment, a następnie publikacja. Sorry, że tak późno ten odcinek, ale to jest seans dla dorosłych. Moje filmy nie są dla dzieci jak coś, ale to wy decydujecie, co jest dla waszych dzieci, a nie jo. Jo mogę jedynie polecić wam zdrowe odżywianie, pozdrowić i podziękować za wytrwanie do końca tego odcinka. Pozdro!